Kolejne kółko i krzyżyk. Dobrze, mój drogi. Dam ci pierwszeństwo startu.
Dobra, zobaczyłem logo Znicza Jarosław, Witali Kowalenko, King Szczecin i Znicz Jarosław.
Witali Kowalenko grał w Kingu Szczecin. Jesteś przekonany? Dobrze, dobrze. No to <clears throat> trójeczka jest twoja. Ja zacznę od środka i numer 5, Twarde Pierniki i MKS Dąbrowa Górnicza. Niech to będzie Tyler Persons.
I teraz mam zagwozdkę, czy Witali Kowalenko grał w MKS-ie?
Nie można powtarzać.
A nie można powtarzać, okej.
Nie.
Zagram King Wilki Morskie Szczecin, Jan Wilk Włocławek, Mateusz Kostrzewski.
Zgadza się. To jest bardzo dobry pik. Twarde Pierniki Toruń i King Wilki Morskie Szczecin. Ostatnio jak graliśmy z Karolem, było to samo porównanie, na pewno pamiętasz. I tam Karol użył Jakuba Schenka, ale ja potem się też nad tym zastanawiałem, użyję innego zawodnika.
O proszę.
I to był James Eads. Nie wiem, czy pamiętasz takiego zawodnika. James Eads.
Tak, później poszedł na Węgry.
Jeszcze był w Sokole Łańcut, zdaje się.
Grał później u trenera Widina w lidze węgierskiej, o ile dobrze pamiętam.
Chyba tak.
Chyba w Szolnoku. Anwil i MKS.
Ja mam 2-5 już, żebyś wiedział.
A, okej, czyli muszę cię teraz załatwić i znaleźć gracza, który grał w Śląsku i Twardych Piernikach. Mój serdeczny przyjaciel, żubr z Białegostoku, Krzysztof Sulima.
To prawda. Czyli ty masz 1, 8, 3. Na nic to się nie składa.
Tak, ja tylko blokuję.
Znicz Jarosław. Boże drogi, ja nie pamiętam chyba żadnego zawodnika, który grał w Zniczu Jarosław, oprócz Dariusza Wyki. Dobrze, ja zrobię 4-7 i MKS i Anwil Włocławek i tam damy Bartłomieja Wołoszyna.
Okej, czyli
Ja mam 4-5.
4-5, czyli muszę cię zablokować.
Tak.
Na Zniczu Jarosław i MKS-ie.
<laughs> No, musisz, nie musisz, bo nie wiem, czy znajdę takiego zawodnika.
A on istnieje?
No nie wiem, jakiś strzał w głowie mam, ale nie wiem, czy to będzie dobry. Musi istnieć, skoro Jacek to przygotował, to musi istnieć.
Okej. Ale byłoby fajnie, jakby Darek grał w MKS-ie. Ale skoro Darek Wyka nie grał w MKS-ie, zastanawiam się, czy Marcin Piechowicz jest chyba za młody, żeby grać w Zniczu Jarosław, ale jego brat Marek Piechowicz, no to przepraszam, ale zabieram ten strzał.
To jest mój strzał.
Marek Piechowicz.
MKS Dąbrowa Górnicza 2, no nie ma.
Nie ma go, kurwa. Sprawdziliśmy. Niestety Marek Piechowicz, prawdziwy koszykarski obieży świat. Był w Polonii Bytom, był w Stali Stalowa Wola, był w MKS-ie, był w Siarce Tarnobrzeg, ale nigdy nie był w Zniczu Jarosław.
No gdzieś tam na południu się kręcił, nie?
Anwil Śląsk, Marszałek Łączyński pasuje tutaj jak najbardziej.
Tak jest. Czekamy na wasze odpowiedzi. Znicz Jarosław, jakbyście połączyli z MKS-em Dąbrowa Górnicza i ze Śląskiem Wrocław. I ja muszę przyznać, że no, zabił mnie tutaj Jacek swoim
Jacku, zatłuczemy cię, jak cię spotkamy.
Tak.